Dzień dobry, prosto z Katowic, z Kongresu Nowej Mobilności. Jesteśmy w studiu EV Klub Polska, Elektromobilni i ORLEN. A moim i Państwa gościem jest pani Agata Filipowska, Head of Data and Analytics w OTOMOTO. Dzień dobry, pani Agato.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o między innymi rozwoju elektromobilności w Polsce. Pani Agato, jak będzie wyglądał rozwój elektromobilności w Polsce w najbliższych latach i jakie trendy zauważyła już Pani właśnie na portalu OTOMOTO?
Jeżeli chodzi o rozwój elektromobilności w Polsce, myślę, że dzisiaj jest to jednak mimo wszystko trochę wróżenie z fusów. Trudno powiedzieć, jak ten rynek będzie się kształtował za lat 3 czy 5. Głównie z tego powodu, że to, co widzimy dzisiaj, jeżeli chodzi o nieprawdopodobne wzrosty, są to auta chińskie, gdzie wzrosty w liczbie aktywnych ogłoszeń są na poziomie 400%. A jeżeli chodzi o auta elektryczne, no to ten przyrost tych ogłoszeń jest jednak mimo wszystko zdecydowanie mniejszy. My mówimy dzisiaj o skali rzędu 2% wszystkich aktywnych ogłoszeń aut elektrycznych versus 17-18%, jeżeli chodzi o auta chińskie. Także jeżeli chodzi o rozwój, trudno powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o wyzwania, które mamy, czy szanse, które widzimy, no to zdecydowanie tutaj kierowcy hybryd są bardziej skłonni pójść w auta elektryczne, więc to jest na pewno nasza szansa i to jest pewna grupa celowa, która widzi to zdecydowanie lepiej. No nie wspominając o tutaj osobach z dużych miast, takich jak Warszawa, Poznań, gdzie infrastruktura pomaga właśnie w podjęciu decyzji o zakupie auta elektrycznego.
No właśnie, wspomniała Pani o tych szansach. Czy my mamy szansę dogonić bardziej dojrzałe rynki europejskie na drodze właśnie do elektromobilności?
Oczywiście, że mamy. Co jest możliwością, czy tym, co powinniśmy zrobić? Przede wszystkim budować wiedzę i świadomość. Jeżeli chodzi o polskich kierowców, to tylko około 23% mówi, że posiada dobrą wiedzę w zakresie aut elektrycznych, podczas kiedy na przykład w Wielkiej Brytanii jest to aż 40% wszystkich naszych respondentów. Innym elementem jest kwestia znajomości kogoś, kto posiada auto elektryczne. Im więcej tych aut będzie, tym szybciej tak naprawdę nowe auta będą przybywały, dlatego że jeżeli na przykład spojrzymy na Portugalię, gdzie 72% osób zna kogoś, kto posiada auto elektryczne, to ponad 50% decyduje się, czy chciałoby zakupić takie auto, czy decyduje się na jego zakup. W Polsce 40 parę procent zna kogoś, kto posiada auto elektryczne i tylko 35% chciałoby takie auto zakupić, czy rozważa jego zakup. Także jest to kwestia budowania z jednej strony wiedzy o tym, co auta elektryczne nam dają, a z drugiej strony świadomości i tego obalania mitów o tym, że na przykład auto elektryczne rozładuje ci się w trakcie drogi do pracy.
Naturalnie. Wspomniała Pani też, że przodują jednak marki chińskie i korzystając właśnie z Pani wiedzy i takiej wiedzy w konkretnych liczbach, jakie marki chińskich osobowych samochodów elektrycznych kształtują obecną podaż i popyt na polskim rynku motoryzacyjnym?
Ja myślę, że tutaj ja nie zdradzę żadnej nieprawdopodobnej tajemnicy, dlatego że jeżeli chodzi o taką grupę tych marek o największych wzrostach na OTOMOTO, no to jest to BAIC, jest to BYD, jest to Omoda, jest to MG i jest to Leapmotor. Także nie jest to nic takiego, co myślę, że dla kogokolwiek z naszych słuchaczy byłoby dużym zaskoczeniem. Natomiast tam faktycznie marki chińskie dzisiaj generują trzycyfrowe wzrosty i to są wzrosty powyżej 200% i to jeżeli chodzi o liczbę dziennych oglądających te ogłoszenia, ale także jeżeli chodzi o liczbę tych ogłoszeń. Także te wzrosty tutaj naprawdę są bardzo, bardzo duże.
Pani Agato, bardzo dziękujemy za rozmowę i taką dawkę eksperckiej wiedzy potwierdzonej w liczbach. Oczywiście zapraszamy naszych słuchaczy na portal OTOMOTO i aby się nie bali wybierać kategorii auta elektryczne.
Zdecydowanie. Zapraszamy do zakupu aut elektrycznych na OTOMOTO.
Dziękujemy.
Dziękujemy.